Witam wszystkich bardzo serdecznie i zanim zacznę, poproszę Was o lajka i łapkę w górę albo łapkę w dół, bo cały tydzień się nie goliłem tylko po to, żeby zrobić tą miniaturkę do filmu. Tak więc zapraszam również do subskrypcji. Ale wróćmy do tematu. Słuchajcie, podsumowanie lutego. Wiem, że luty w tym roku był wyjątkowo ładny i ciepły. To trzeba zaznaczyć, bo tych dni chłodnych tam było tylko parę i to były dni chłodne, a nie zimne. I pogoda też wyjątkowo w tym roku dopisała, więc produkcja jest niezła, jak na miesiąc luty. Chciałbym zauważyć, że tak z moich podsumowań wychodzi, że grudzień, styczeń i luty to jest zaledwie 8% produkcji rocznej fotowoltaiki. Więc jakby nie patrzeć, jeśli luty był ładny, no reszta roku nie wiadomo jaka będzie, ale mimo to to jest tylko ułamek tego, co fotowoltaika jest w stanie wyprodukować, bo może to jest 3% całej produkcji rocznej. Jak wiecie z moich wcześniejszych filmów, okazało się, że moja pompa na szczęście nie przekłamuje w stosunku odczytu licznika do prawdziwego licznika, takiego, który ma certyfikację, więc będę już w następnych filmach też tylko opierał się na liczniku z pompy ciepła. Tak więc w tym miesiącu, czyli w lutym 2022, pompa zużyła mi 851,6 kWh, natomiast wyprodukowała 2889,5 kWh, co nam daje COP z racji tego, że było bardzo ciepło 3,39, co wydaje mi się, że jest bardzo dobrym wynikiem, jak na to, że ja grzeję ciepłą wodę użytkową oraz połowa domu jest ogrzewana grzejnikami, więc tutaj ta temperatura jest wyższa. Jeśli przejdę na podłogówkę, to liczę, że ten COP powinien jeszcze mi troszeczkę wzrosnąć. Pamiętajmy, że COP powinien być niby chwilowy, ja tutaj podaję miesięczny, czyli bardziej taki coś pomiędzy COP-em a SOP-em, ale jakby nie patrzeć, no jakoś to tam wyszło, średnia z tego miesiąca. Co ważniejsze, chciałem Wam pokazać kolejne elementy. W tym miesiącu, z racji, że był taki ładny, moja fotowoltaika wyprodukowała prawie 700 kWh, co jest niezłym wynikiem na luty. Z tego mi wynika, że jeśli nie miałbym fotowoltaiki, to za całą tą energię zapłaciłbym 640 zł, co wychodzi mi około 22 zł dziennie. No, mało to nie jest, ale to nie jest też taka nie wiadomo jaka kwota. Jeśli mam teraz PV, to wychodzi mi, że 851 kWh minus te 690, to wychodzi mi jakieś 158 kWh do zapłaty, czyli wychodzi mi około 120 zł za miesiąc luty. Dzieląc to przez ilość dni, to wychodzi nam około 4,20 za dzień. Oczywiście na pewno zwrócicie uwagę, że jest to przekłamanie z mojej strony i podejrzewam, że wiele osób na YouTubie w ten sposób by Wam to podało i super, tak, to mało kosztuje 4,20, to jest praktycznie nic, to tak jak widzicie w miniaturce piwko dziennie i mamy ogrzany 270 metrów mamy ogrzane, plus jeszcze ciepłą wodę użytkową, więc to jest żaden koszt. Natomiast jak to naprawdę wygląda? Koszt prawdziwy wygląda w ten sposób, że niestety w lutym, jako wiemy, że oddajemy tą energię do sieci, to ja prawie 90% tej energii oddałem do sieci. Ponieważ mam już 15 kWp zamontowane, to moje rozliczenie wynosi 0,7, bo jestem jeszcze prosumentem. Czyli z tych 614 kWh tak naprawdę mogę odzyskać tylko 430 z sieci. Tak więc w tym momencie 851,6 kWh minus 80 kWh, które zużyłem bezpośrednio i minus te 430 kWh daje mi, że muszę zapłacić za 341 kWh, co razy stawkę 0,75 wynosi 255 zł. Dziennie daje nam to około 9 zł. No to powiedzmy jakiś taki tani szampan wychodzi, jeśli już porównujemy do alkoholi. Wiem, że to troszeczkę też jest również zakłamane, ponieważ dom też swoje zużył jako takie zwykłe użytkowanie. No ale zakładajmy dla wyliczeń takich, że ta moja fotowoltaika pracuje tylko na pompę ciepła. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy miesiąc luty, więc w miesiącu lutym ta produkcja wynosi może 3, może 4% całej produkcji rocznej. Pamiętajmy, że zostaje nam jeszcze pół roku dobrej produkcji, więc w tym momencie liczę, że w przyszłym sezonie nie zapłacę nic za energię elektryczną w moim domu. Zarówno za zużycie pompy ciepła, jak i za zużycie domu. Bo mam nadzieję, że już założyłem tyle fotowoltaiki, że mi to wystarczy i będę miał nawet lekką nadprodukcję. I jak to wygląda dalej? Bo wszyscy mówią, jak to fajnie jest mieć gaz, pelet, groszek, bo to jest dużo tańsze i fajniejsze. No słuchajcie, zgadza się, jest to tańsze często, ale czy to naprawdę jest fajniejsze i lepiej to wychodzi czasowo? Pamiętajcie, że jeśli mówimy o ogrzewaniu pompą ciepła plus fotowoltaika, to mówimy o inwestycji. Natomiast wszelkie inne źródła energii, czyli groszek, gaz i pelet, nie są inwestycją. To jest tylko koszt poniesiony, który nam się w żaden sposób nie zwróci. Pompa ciepła ma szansę na zwrot. Dlaczego? Bo jeśli połączymy ją z fotowoltaiką, to w tym momencie wychodzi nam, że rocznie możemy nie zapłacić nic za energię elektryczną. Czyli zyskujemy cały ten koszt, który byśmy ponieśli na opał do ekogroszku, gazu czy peletu, zyskujemy jako przychód. Więc w tym momencie jest to inwestycja, czyli wszelkiego rodzaju pompy ciepła plus powiedzmy mało wydajne, ale ogrzewanie elektryczne innego typu połączone z fotowoltaiką jest w pewnym sensie inwestycją. I jak to u mnie wygląda? Słuchajcie, koszt takiej inwestycji wyniósł około 75 tysięcy, czyli pompa ciepła plus fotowoltaika pod nią. Rocznie zużywałem około 4 ton groszku. W tym momencie, jak wiecie, ceny są dość wysokie, czyli około 1500 za tonę groszku.
Podejrzewam, że ceny będą jeszcze wyższe z racji tego, co się dzieje na świecie. Plus 8 zł dziennie kosztowała mnie ciepła woda użytkowa w momencie, kiedy nie paliłem w piecu. No niestety sporo wychodziło, miałem duży boiler, u mnie też tej wody ciepłej idzie bardzo dużo, więc wychodziło mi średnio około 8 zł dziennie razy 180 dni, bo przez pół roku, to wychodzi mi jakieś 1500 złotych dodatkowych kosztów. Do tego dochodzą jeszcze koszty inne, o których będę mówił w innych filmach, czyli powiedzmy nikt nie dolicza sobie zużycia energii przez piec, co też jest dosyć istotnym, jak mi wyszło z pomiarów, ale to już na inny odcinek. Wyliczyłem, że mniej więcej rocznie około wychodzi mi, że ogrzewanie mojego domu plus ciepła woda użytkowa, koszt ten wynosi 8000 zł rocznie. Mało, dużo. Jeśli tak podliczycie wszystkie koszty, no to zobaczycie, że to nie jest aż tak dużo na taki metraż i takie zużycie wody. Jak to dalej wygląda? Koszt całkowity 75 tysięcy. Z dotacji uzyskałem przynajmniej 25 tysięcy. Podejrzewam, że było tego trochę więcej, ale już żebyście mi nie zarzucali, że o Boże, tyle to się nie da uzyskać z dotacji. Ja uzyskałem ponad 25 tysięcy z dotacji, czyli z 75 daje mi to 50 tysięcy kosztów zainwestowanych w ogrzewanie. Podzielić to przez 8 tysięcy rocznie, to wychodzi mi, że pompa mi się zwróci po 6,25 roku. Po 6,25 roku. Czy to jest dobra inwestycja? Według mnie tak, bo nawet jeśli ceny prądu wzrosną, to pamiętajcie, że ja mam na tyle dużo instalacji, mam nadzieję, że i tak to mnie nie dosięgnie, bo będę miał nadprodukcję. Więc nawet źle licząc, 7 lat na zwrot takiej inwestycji to jest nieźle, bo po 7 latach już wszystko to, co zaoszczędzam, ląduje w mojej kieszeni. Więc jak dla mnie pompa ciepła i fotowoltaika są inwestycją, a nie kosztem poniesionym. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wam to wychodzi kosztowo u was, ile wy spaliliście węgla albo za ile gazu w lutym. Zobaczmy, jak to też wygląda względem innych źródeł ciepła. Zachęcam do subskrypcji, polubienia kanału i widzimy się przy następnym odcinku.